Ten odcinek kończymy. Kolejny odcinek nagram, kiedy pojawi się u nas nowy kamper. Cześć, witajcie, ja jestem Maku i witam Was na moim trochę odświeżonym nowym kanale. Jak widzieliście na miniaturce, tak kupiliśmy campervana.
Chłopie, coś ty zrobił.
Widzieliście kilka ujęć z tego, jak troszeczkę go przygotowywaliśmy pod siebie. Chcieliśmy y, pewne zmiany w nim wprowadzić, które będą dla nas wygodniejsze, więc to uczyniliśmy. Dlaczego wybraliśmy akurat y, campervana? Ten miał wszystko to, czego chcieliśmy. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku mówiłem, że jakby głównym powodem zmiany naszego pojazdu do podróżowania jest przede wszystkim nasza mała córa. I to pod nią chcieliśmy sobie dostosować nasz nowy Nowy, nowy kamper, czy camper van, jak się okazało.
I zależało nam na tym, żeby były dwa łóżka, łóżko z tyłu, które jest ciągle rozłożone, żeby był stolik, żebyśmy sobie nie burzyli komunikacji, a dodatkowo, wiecie, mieliśmy już takie marzenie, żeby mieć klimatyzację postojową. No i mamy. Przesiedliśmy się z trzydziestoletniego kampera na półtora rocznego campervana. Poznajcie naszą Grand Californię, Volkswagena Grand California. Więc jak widzicie, jesteśmy dalej wierni niemieckiej technologii i Mercedesa zamieniliśmy na Volkswagena. dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, z takich szczegółów: ośmiobiegowa skrzynia biegów automatyczna, sto siedemdziesiąt siedem koni, dwulitrowy dieselek T D I. Miałem Passata jeden dziewięć T D I, więc miło wspominam. Kolor biało-niebieski i miałem Passata chyba w takim kolorze właśnie. Od czego zaczniemy? No może zaczniemy od tego, co mamy na zewnątrz. Mamy klimatyzację na górze, stopień chowany elektrycznie. Teraz kamper jest w takim tak zwanym trybie, ym, kempingowym, więc ten stopień się po prostu nie chowa. Natomiast jak będziemy odpięci od prądu, który jak wiecie zawsze w tym miejscu tutaj przed wyjazdem sobie podłączamy, czyli jest jasne, że niedługo wyjeżdżamy, to ten stopień się wysuwa elektrycznie w momencie otwarcia drzwi. No teraz jest w tym trybie, więc jest ciągle otwarty. Może zacznijmy od garażu, bo to jest chyba ważne. To jest rzecz, której nigdy nie mieliśmy i naprawdę dzisiaj jak się pakowaliśmy, to <laughs> z Meduzą ciągle się zastanawialiśmy, kurczę, jak my to pomieścimy, a potem w głowie, przecież my mamy teraz duży garaż. No i faktycznie mamy duży garaż, skrzyneczki takie plastikowe, już tu część rzeczy oczywiście zagospodarowanych. Tu również grille, nie grille, wszystkie tutaj, a może zresztą Wam pokażę. Tutaj na przykład widzicie, co mamy. Pampersy dla Hani, więc pod spodem jakieś papiery. Tu jest grill. Tu mamy dwie butle gazowe, ogrzewanie mamy trumy gazowo-elektryczne, więc jak jesteśmy podłączeni do prądu, możemy się grzać albo gazem, albo prądem lub w wersji mix, czyli trochę prądu, trochę gazu. Z fajnych bajerów mamy tutaj zewnętrzny prysznic, który notabene chowa się tu. Więc to też chyba przy naszym dziecku będzie fajne, bo będziemy mogli tutaj sobie na zewnątrz ją opukać, jak gdzieś się ubrudzi. Z gadżecików gniazdko dwunastowoltowe, gniazdko dwieście trzydzieści, więc fajnie, że w bagażniku można coś tutaj podłączyć. Ja ba wczoraj odkurzałem, więc w bagażniku sobie podpiąłem prąd, odkurzyłem. Z rzeczy, które też są fajne, to mamy gotowe jakby miejsca na trzymanie krzesełek, które oczywiście są też Volkswagena. Dwa krzesełka plus mamy stolik. Więc tak się prezentuje nasz bagażnik. Wchodzimy do środka. A w środku, jak to w środku? Na wejściu wita nas lodówka. Lodówka jest tutaj, ona oczywiście już jest włączona, bo zaraz będziemy wyjeżdżać, a dokładnie jutro, więc starą y, metodą dzień wcześniej włączam, wszystko sobie tutaj już chodzi. Mamy dodatkowo zamrażalnik, ale kostek lodu nie ma. A piwka, jak widzicie, wszystko zero. Jedziemy z dzieciaczkiem, ale niedługo zlot w Czechach. Mam nadzieję, że jak pojadę nie M B sto, tylko <laughs> Grand Californią, to mnie tam nie zlinczują. Tu jest lodóweczka. Tu mamy dodatkowo taki blacik roboczy i tu też jest fajna rzecz. Możemy sobie otworzyć i mamy dodatkowo taki stoliczek z podłączeniem na dwieście trzydzieści plus dwanaście, yy, znaczy ładowarki U S B. Wchodzimy do środka, jak widzicie, troszeczkę rzeczy porobiłem. Pojawiły się welurowe dywaniki. Dodatkowo mamy stoliczek, odwracane dwa fotele. Ja tylko sobie na razie odwróciłem, bo Hania najprawdopodobniej będzie ze mną jechała tutaj oczywiście w, zgodnie z kierunkiem jazdy, więc ale tutaj na czas sprzątania sobie tak to zagospodarowaliśmy. No przypuszczam, że Meduska będzie jechała tu. No i teraz to, co najważniejsze, mamy w końcu łóżko, ciągle jest rozłożone. Jak widzicie, dziewczyny mają nową pościel i one sobie tutaj będą bradziagować, Hancia sobie będzie leżeć. Nie mamy szafy, ale mamy y, pałąk i te nasze rzeczy tutaj y, sobie będą bez żadnego problemu wisieć. No po prostu będą jakby w nogach, no bo de facto śpi się tutaj głowami, nawet są lampeczki nad, nad głowami, więc można poczytać książki. Jeżeli chodzi o styl, no to widać, jest taki samolotowo-karetkowy. Niektórym się to nie podoba. Ja akurat mam do tego stosunek jakby obojętny. Jest na pewno jasno. W naszym Mietku starym to mieliśmy dość ciemną tą zabudowę. Ona była taka, wiecie, drewniana, potężna, taka wizualnie ciężka. Tu jest trochę tak delikatniej. No oczywiście półeczki, szafeczki. Tu są jeszcze puste, bo tu się będzie meduska pakować. Ja już jestem zapakowany. Widzicie? Gacie po tacie są. Tam jakieś spodenki, jeszcze jakieś dżinsy, jakieś pierdoły. Tych szafek może nie są jakieś super głębokie, ale wydaje mi się, że wystarczająco. Klimatyzacja, która działa, jak jesteśmy podłączeni do dwustu trzydziestu na kempingu. W każdych możliwych miejscach są jakieś ładowareczki na U S B, więc też fajnie. Z fajnych rzeczy to mamy tutaj dwa gniazdka dwieście trzydzieści, dwa gniazdka dwieście trzydzieści, włączniki z podświetleniem. No i jeszcze mamy fajny bajer, bo mamy podświetlenie takie ambientowe, kolorowe. No teraz mamy ustawione na żółty. Chyba są cztery kolory do wyboru.
Więc tu mamy jakby część naszą sypialną. Z rzeczy, które sobie dorobiliśmy, to dokupiłem w Ikei taką szafkę, ponieważ Grand California jest dość popularnym kamperem. Dużo ludzi sobie różne rzeczy modyfikuje i właśnie w internecie można poczytać. Na przykład ta szafka za trzysta niecałe złoty pasuje kolorystycznie do tego, a dzięki temu zwiększyła nam się powierzchnia. No i widzicie, mamy gary, nie gary. Jeszcze chciałem dokupić jedną półkę, ale można tylko, yy, no jest, jest z jedną półką i nie można dokupić, może się pojawią. Kiedyś podobno można było sobie do woli dokupować półki, no na razie mamy jedną, a jedna by nam się jeszcze przydała, bo widzicie, mamy dużo niewykorzystanej przestrzeni. Tutaj mamy nasz stary kosz z Mietka, przyczepiony na rzepy, żeby nam się nie ryrał. No a tak to widzicie, jakieś szafeczki. Tu na razie jakaś kawka, coś tu jeszcze pewnie będzie dorobione. Tutaj mamy nasze naczynia, więc mimo że rzeczy dużo, znaczy miejsca dużo nie jest, my się jakoś mieścimy. Tutaj mamy naczynia, znaczy naczynia, zastawę. No w Mietku mieliśmy taką małą szufladę, więc wiecie, dla nas to wszystko, co jest tutaj, to jest naprawdę big w porównaniu do tego, co mieliśmy tam. Dodatkowo dwupalnikowa kucheneczka, zlewozmywak, więc wszystko przeniesione. No i łazienka. Łazienka, która jest y, mniejsza niż mieliśmy w kamperze, w naszym Mietku, tam był metr na metr, tu jest tam chyba osiemdziesiąt trzy na osiemdziesiąt trzy, ale jest taka bardziej, mam wrażenie, przemyślana. Tu się zapala światełko, będziemy zapalać, bo bez sensu. Z rzeczy, które sobie dokupiliśmy, to właśnie na niemieckiej stronie znalazłem taką fajną wkładkę, czyli widzicie, z jakiejś, nie wiem, H T F-u czy z jakiejś innej tam płyty wodoodpornej. Tutaj mamy sobie umywaleczkę, która jest również jakby ta kabina przystosowana do kąpieli, bo możemy wyciągnąć sobie słuchawkę, podpiąć tutaj, no i możemy się kąpać. Zlewik sobie ściągamy, kibelek też fajny, bezobrotowy. W Mietku mieliśmy taki z jednej strony i dość niewygodnie mi się z niego korzystało, więc tego już wiem, że jest ok. Woda do spłuczki jest brana z głównego zbiornika, który jest tam pod łóżkiem, sto litrów chyba czystej, dziewięćdziesiąt szarej. Na nasze potrzeby powiem Wam, że miód malina. Tu mamy jeszcze serce naszego kampera, czyli wszystkie możliwe ustawienia, poziomy wody. Widzicie, pełna jest na dziewięćdziesiąt osiem procent, szarej trzy procent. Poziomy ładowania baterii. Mamy tutaj panel fotowoltaiczny sto watowy, różne ustawienia, odpalanie klimatyzacji, odpalanie grzania. A no takie pierdółki nie będę Wam tu pokazywał. Fajnie, tak nowocześnie. <laughs> Z rzeczy, które są dla mnie ważne, łóżko. Słuchajcie, ja będę spał tutaj na górze. Tu jest metr dziewięćdziesiąt po długości. Rozkłada się jednym ruchem. Naciskamy, pyk. Tutaj, ja może to pokażę, bo będziecie się zastanawiać. Rozkładamy sobie taką przeduszkę. O! No tu jest drabinka, którą ściągamy i ja wtedy mam swoje łoże prywatne. A na dole, jak widzicie, dalej można funkcjonować. Można sobie usiąść. Zresztą zademonstruję. Jak widzicie, nade mną jest kupę miejsca.
Więc pewnie jakbym wstał tak na chama, to bym się w głowę pierdyknął, ale jak będę pamiętał o tym, że na górze jest łóżko, no to nie będzie żadnego problemu, żeby wstać. A e, ja już sobie wyobrażam, jak Hania sobie tam śpiocha, czy tam sobie leży. My sobie z Meduską tutaj pijemy herbatkę czy kawkę, więc tak wygląda nasz nowy zakup. No a my jesteśmy właśnie w, w trakcie pakowania. Jutro z rana ruszamy. Pierwszy przystanek Kazimierz yy, Górny, Kazimierz Dolny. Pierwszy przystanek Kazimierz Dolny nad Wisłą. Mamy tam trzysta kilometrów. Wiecie, tym samochodem to będzie się zupełnie inaczej podróżować, bo no komfort jest jak w osobówce, więc to jest fajne. Yy, więc co? Dajcie lajka, dajcie suba. Yy, Wszystkich nowych, tych, którzy się pojawili tutaj na tym kanale, yy, bardzo serdecznie witam. No i zapraszam dalej do oglądania. Tym razem przygody będą z Grand Californią. I oczywiście wierni korzeniom Meduski jadą z nami. Przeniesione z Miecia, więc zabieramy wszystko to, co mieliśmy w tamtym kamperze. Do zobaczenia, pa!